O, widzowie. Wszyscy jeszcze śpią. Za chwilę trzeba się zbierać na śniadanie, a oni dalej śpią. Muszę ich obudzić. I chcę wam powiedzieć, zanim wejdziemy do ich pokoju, to wam powiem jedną rzecz, żebyście nie byli zaskoczeni. Zrobiliśmy sobie nocowanie w jednym pokoju. Śpią sobie w jednym pokoju. Zrobiliśmy sobie taką ucztę przez kilka dni. No i śpimy sobie w jednym pokoju hotelowym. Zrobiliśmy sobie coś właśnie takiego w hotelu i sobie właśnie śpią w jednym pokoju. No to wchodzimy. O. Tak to wygląda, widzowie. Tak to państwo wy-, tak państwa to wygląda. Tu śpi Furby z Nifi, a tutaj z drugiej strony śpi Pszczółka, Żółw Albert i Rainbow Dash. Śpią sobie, widzicie, widzowie, w jednym pokoju. Takie zrobiliśmy sobie nocowanie w jednym pokoju. No to będziemy teraz wstawać i będziemy się zbierać na śniadanie. No i ta dwójka już wstała. To teraz budzimy tą trójkę. Dobra, widzowie. No i się już obudzili. No i widzowie, my się już widzimy razem ze wszystkimi na śniadaniu.